Moja własna siostra upokorzyła mnie na swoim ślubie. Zawsze byłam tą odpowiedzialną. Pomagałam wychowywać rodzeństwo, pracowałam na dwa etaty podczas studiów i wspierałam rodziców, gdy nie mieli za co żyć. Moja starsza siostra, Karolina, od zawsze była oczkiem w głowie rodziny. Zabawna, głośna, pełna charyzmy, wszyscy ją uwielbiali. Wyszła za mąż w zeszły weekend i wtedy wszystko się rozpadło. Karolina od lat rzucała we mnie żartami na rodzinnych imprezach. Mama Gosia, żywa przypominajka, nuda w ludzkiej postaci. Zawsze się uśmiechałam i udawałam, że mnie to nie rusza, ale tego dnia przegięła. Podczas swojego przemówienia powiedziała do gości: patrzyłam na moją siostrę przez całe życie, żeby wiedzieć, jaką kobietą nigdy nie chcę być. Goście parsknęli śmiechem, rodzice się śmiali, nawet jej nowy mąż. A ja wstałam z krzesła, podeszłam do mikrofonu i powiedziałam z uśmiechem: skoro już jesteśmy przy szczerości, to wiecie, co jeszcze Karolina potrafi oprócz szydzenia z ludzi? Świetnie kłamie. Z sali ucichły rozmowy. Ciekawe, czy jej świeżo upieczony mąż wie, że tydzień temu całowała się z Krzyśkiem, swoim świadkiem. Ktoś zakaszlał, ktoś upuścił kieliszek. Karolina zbladła, a Krzysiek wstał i wybiegł z sali. Rozległ się szmer. Nikt się już nie śmiał. Spojrzałam na siostrę. Nie powiedziała ani słowa. Wybacz, Karolinka, ale nie jestem już tą samą siostrą, którą można bezkarnie poniżać. Odłożyłam mikrofon i wyszłam. Tym razem to ona została z płaczem.